Witam Państwa bardzo serdecznie. To dzień wyjątkowy, Dzień Godności Osób Niepełnosprawnych Intelektualnie. Tak naprawdę wolę używać, jeśli już, to stwierdzenia sprawnych inaczej. To dzień, który jest obchodzony także nie tylko w Polsce, ale w całej Europie i dobrze stało się, że ktoś kiedyś na taki pomysł wpadł, żeby zaznaczyć to, że wśród nas żyją, funkcjonują ludzie, którzy tak samo jak ludzie zdrowi, młodzi, piękni, którzy także czują radość, czują smutek, przeżywają różne chwile, ale także cierpią. Nie tylko oni, cierpią także rodzice, opiekunowie. I taki dzień powinien uzmysłowić właśnie ludziom, którzy dzisiaj są zdrowi, żeby ta miara godności człowieka wyrażała się właśnie w tym, jak ludziom poszkodowanym przez los pomóc. Pomóc w likwidowaniu barier, ale nie tylko barier, jak to się mówi, architektonicznych, barier, które ci ludzie spotykają na co dzień, w takim życiu codziennym, ale także barier prawnych. Na dzisiaj nie są uregulowane jeszcze tematy, co się dzieje, jak zaradzić problemom, kiedy te nasze dzieci dożywają, dorastają wieku pełnoletniego i co dalej. Część rodziców ubiega się o ubezwłasnowolnienie, bo to jest jedyna szansa, żeby pomóc tym dzieciom. To akurat jest dobry okres w tym roku, żeby różnym osobom, którzy będą starać się ponownie o jakieś mandaty poselskie, żeby ten temat jednoznacznie postawić. Co Państwo zrobiliście, żeby konkretna ustawa pomogła ludziom, bo to, że obchodzimy Dzień Godności, to jest dzień, ale on mija, potem jest szara rzeczywistość. Należy przypominać wszystkim zdrowym dzisiaj, oby do końca życia, ale tak naprawdę każdy z nas w każdej chwili może być tą osobą właśnie sprawną inaczej. I tu nie trzeba żadnego wypadku komunikacyjnego, nie trzeba jakiejś tragedii. Wystarczy zachłyśnięcie się wodą podczas kąpieli, wystarczy źle połknięty cukierek.
Wtedy w sekundzie nasza rzeczywistość zmienia się diametralnie i widzimy świat zupełnie z innej perspektywy, ale już jest za późno, żeby odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wcześniej nie zrobiłem nic, żeby zaradzić przynajmniej w swoim środowisku, żeby ludziom właśnie poszkodowanym żyło się lepiej. I osobiście jestem trochę emocjonalnie związany z osobami niepełnosprawnymi, przepraszam, sprawnymi inaczej w Sejnach. Jako szef SPZOZ-u już od 20 lat razem współpracujemy bardzo ściśle z warsztatami terapii zajęciowej. Jak Państwo wiecie, zawsze był problem lokalowy. Wcześniej był w sumie dobry lokal na ulicy Wojska Polskiego, ale zmiany organizacyjne wymusiły pewne zmiany. W tej chwili warsztaty terapii zajęciowej mieszczą się w budynku, który wcześniej także zajmowaliśmy jako SPZOZ, z taką myślą, że ten budynek będzie przeznaczony na zawsze właśnie tym działaniom, które pomogą wrócić czy nauczyć się różnych czynności w życiu codziennym. Nastąpiły jakieś zawirowania, ale chcę Państwa zapewnić, że dołożę wszelkich starań, żeby żeście Państwo nie byli w żaden sposób obciążeni tym, że jest jakiekolwiek zagrożenie, że z tego budynku ktokolwiek Państwa będzie wyprowadzać. Zresztą rozmawiałem z Panem Burmistrzem i takie zapewnienie też otrzymałem. Zwłaszcza, że starostwo powiatowe wpadło na bardzo dobry pomysł, żeby wybudować budynek w Sejnach z przeznaczeniem dla osób, które potrzebują pomocy na potrzeby warsztatu terapii zajęciowej. Dołożę wszelkich starań, żeby już, może trochę nieskromnie, ale jakby ze środków Sejmiku Województwa Podlaskiego też jakieś środki na pewno będą na ten cel zdobyte. Mam nadzieję, że ta realizacja, ta inwestycja bardzo szybko powstanie. Zresztą myślę, że pan starosta tu obecny, jeśli będzie miał możliwość, kilka słów potwierdzi. I dobrze, że się, dobrze, bo to jest właśnie, to są te elementy, które świadczą o tej wrażliwości naszego powiatu na te problemy. I to trzeba pochwalić, bo nie zawsze tak było. I to ci, co mieszkają w Sejnach, doskonale o tym wiedzą. Przepraszam, tak troszeczkę może odchodzę od tematu tego uroczystego dzisiaj dnia, ale tak jak powiedziałem, ten dzień minie, a jutro trzeba dalej funkcjonować. Życzę Państwu, żeby Zwracam się do rodziców, do opiekunów, do starszych braci, sióstr, także do młodzieży, żeby ten dzień funkcjonował dłużej niż jeden dzień w roku, żebyśmy te osoby poszkodowane widzieli na każdym kroku, żebyśmy taką zwykłą serdecznością pokazali, że widzimy ich, że oni są wśród nas, że żyjemy razem tutaj w tym małym powiecie, w małym miasteczku. Cieszę się, że są dzieci, że jest młodzież ze szkół naszego powiatu, żeby także już od małych lat zwracać uwagę, że wśród nas są wszyscy, którzy potrzebują tego szacunku i tej właśnie godności.